Witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy na serwerze Metin2, serwer prywatny Alestia.pl. Jest ze mną dzisiaj Szymski. Szymski, przedstaw się.
No siemano.
No i dzisiaj zaczęliśmy sobie... Na początku tak rozkminialiśmy, żeby pograć sobie w Metina, lecz stwierdziliśmy, że Metin polski jest zbyt... No zbyt tam już zrobiło się za dużo graczy i za dużo botów. Nie da się tam już po prostu grać, co ciągle wywala. Nie ma takiego już klimatu, jak był wcześniej. Gracze, którzy grali w tego Metina wcześniej, to wiedzą, o co chodzi. I szukaliśmy, znaleźliśmy Alestię, jest to chyba mój ulubiony teraz serwer stał się. No i zaczęliśmy, patrzyliśmy item, znaczy te itemy, wszystko. Nie jest jakoś tak łatwo, więc podobnie, tylko że dropi wiele rzeczy, tak jakieś tam dodania bonów i tam inne jakieś kryształy. Na start mamy taką strój, toga niebieska i możemy sobie dzięki niej tam mamy max PZ, szybkość ataku, szybkość ruchu i mamy to na jeden dzień. Tam dostajemy za misję sporo itemów, to na początku mamy szkielety plus 4, więc tak, żeby jakoś na start było, jest. Serwer prywatny wiadomo, że troszeczkę łatwiej, ale z expem jest, sądzę, że tak samo.
Tak samo jest, tak. Tam nie ma żadnego tego bona na expa. Powiedz mi, co robimy dzisiaj?
Dzisiaj to nie wiem. Nie mam pojęcia.
Bo w sumie możemy zrobić questa, pojechać sobie do M2, tam dobić level, albo poszukać metków. Tych.
Ja bym poszukał metków, pokazał jak z tych metków jak dropi.
No dobra, ale ja nie mogę na konia wsiąść. O nie, dobra, już mogę.
No to może, nie wiem, spotkamy się przy metku.
No to następnego metka, tak?
No dobra, no to szukamy metka.
Pierwszy metek, no dobra.
No to jesteśmy z powrotem, znaleźliśmy sobie metin bitwy.
Dwa metiny.
Dwa, dzięki temu, dwa metiny bitwy wykrywaczowi Metin, którego mi poleciał z takich fajnych skrzyneczek.
<laughs>
Dzięki, że doszłeś beze mnie, Place'y.
Oczko. Szkoda, że nie mam żadnych tem.
Załóż sobie tą.
Ale ty, to lepsza jest, ale to mi będzie many dodawać.
Ale no tego, załóż, a gówno tam. Załóż sobie tą, zawsze jest HP. No
A w sumie, bo to ma lepszą szybkość tego.
to ubijemy sobie te metki.
Ale to można bić razem ze zbroją, wiesz o tym?
Jak? Zbroja.
Można mieć zbroję i zarazem to.
No tak, no a jak? Nie wiedziałeś?
No nie. <laughs>
Bardzo. Żal, w ogóle nie tą zbroją, dobra, ale to już... Czekaj, dobra, to już jest to. Bo ja sobie taką ładną ubranką miałem plus 5, dostałem i sobie ulepszone plus 6, no ale niestety Szymskiemu Kowal go nie lubi, go spalił.
Za pierwszym razem od razu siadło.
No, za pierwszym razem podszedłem takie przywitanie na Alestii tam, nie, ciebie tu nie lubimy, wypierdzielaj.
Siadło mi. <laughs> Czy ty nie pograsz? Ty nie pograsz. O, patrz, patrz, co mi dropnęło, patrz, patrz.
Ty nie, ty nie. O, a go, ne, o, pff, chodź tu. A, no we, no we, no we.
He, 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 he. Max przyszedł 2K.
Serio.
Poważnie.
Mhm.
No bez kitu.
Pokaż.
No patrz.
Ha, szeroki drugi. O.
To dasz mi jeden szeroki.
No. 3K, kurde.
<laughs> Ja pamiętam, jak na jakimś serwerze było 4K maksymalne.
Nie wiem, ja to na tych serwerach nie grałem, grałem sporo na Pelu, ale teraz jak po 3 to syf się zrobił.
Ja patrz, coraz szybciej teraz mam to siadanie.
Tam się nie da grać.
Te metki.
No.
Nie wiem, to tak będziemy zanudzać. Musisz coś powiedzieć od ciebie.
Nie, no nie wiem, o, skrzynia.
Aha.
Właśnie takie skrzynie. Aż mi znowu ci te dropły.
O, rzuć. Już mam trzecią.
Cały czas ci to dropi, a mi tego w ogóle nie dropi. Z takich skrzyni. Są takie skrzynie, które nam dropią i tam fajne itemy z nich lecą, tam mi sporo tego poleciało, sporo mi tego poleciało. No i ogólnie fajna sprawa z tym jest. No to otworzymy, zobaczymy, co mi tam poleci. Mikstura szybkości. Na 60 na 30, 60 speeda na 30 minut. Przed chwilą ją miałem, zużyłem, jak widać. Nie jest źle.
O, level ci wszedł.
Level mi wszedł. Będziemy chyba sobie do 35 nabijemy sobie dwa skille i będziemy je sobie czytać. Czytać, to jest czytaniem nie jest tak chyba, nie wiem.
O, polimorfia!
O, świnia!
<laughs>
Skrzynia, skrzynia.
O tak.
Fasolka zen dla mnie.
Chwila z instrukcjami, co to jest?
No to jest to właśnie z tym. Skrzynia z instrukcjami, otworzysz ją i masz chyba kół. Znaczy mi tak poleciało.
Zniszczyłem zamek i się nie daje nadaje się do wyrzucenia. Woohoo! <laughs>
Ty nie umiesz otwierać.
Tygrysa dostałem.
Tak? Fajnie.
Mhm.
Zawsze tam jakaś kasa. Ja już mam bodzia, mam małż. Poleciało mi właśnie z tych skrzynek. Świetne są te skrzynki. Zawsze jakaś kasa jest, tam w shopach są FMS-y, tam za 1 K? K? 1 KK chyba, nie sprawdzałem.
Chyba jeden KK, tak.
Ty to sprawdzałeś.
Albo półtorej, nie pamiętam.
Ale z kasą to jest tak chyba, no na początek tak jakoś, nie wiem, ciężko się wydaje, no ale zobaczymy, jak to postelamy, zrobimy sobie tam shopy, będą nam stały. No i fajne jest to, że mamy konia, że nie musimy z buta wszędzie chodzić. No i te buty wiatru, które mamy na jeden, nie.
O, sztylet kobry.
Nie wiem, ile to było.
Ale co, buty, te buty...
Mam jeden dzień, 4 godziny.
Jeden, no dzień z groszem tam jest.
Aha, no dobra. I tu mam całą
Masz, łap sobie.
dobra, nie wiem, jak to powiedzieć.
Ale co?
Artylerię, nie wiem.
<laughs>
Łuków.
A jednego jeszcze nie użyłeś.
No bo tu są pelerynki. Pelerynki też było 200 na start, więc fajna sprawa.
A mi dropnęło jeszcze 50 ze skrzynek.
No takie place'y. Tu mam
Ojej.
Tu mam, tu mam, tu mam. Dobra, to mam. To mam. No, o, pierwsza!
O, tobie. Wow.
Wow. Nie wiem, może następne metki będziemy tylko końcówki pokazywać tych metków, bo przynudzamy z deka, a nie chcę, żeby ten film był duży.
Ale, znaczy, to zależy, bo możemy robić tak na przykład, że możemy na dany temat się też mu wypowiadać i tak dalej.
No, wypowiadać się będziemy. No dobra.
No wiesz, bo to ta gra głównie, znaczy początki, o. <laughs>
No początki są nudne, tam będziemy wam pokazywać też tam inne potem rzeczy.
No później to wiesz, na przykład, nie wiem, no właśnie z bossami, jakieś szkaty, jakieś te cięższe questy.
Bicie bossów, coś takiego. Otwieranie tam. No to fajna sprawa.
Możemy zrobić ten, tam wbić do 20 levela. O, skrzynia z poleciała.
O tak. O tak.
O, daj mi to, wiesz co, masz tą zbroję? Daj mi tą zbroję, ja się ulepszę.
Jaką zbroję?
No tam maga ci pyknęła.
Jaką? No dobra. No to dobra. Albo nie, jeszcze pokażę tą skrzynkę.
No i?
To. Sam zniszczyłeś zamek.
<laughs> To co? To szukamy jeszcze, nie?
No, szukamy dalej metków. Widzimy się przy kolejnym. No to jesteśmy znowu.
<laughs>
<laughs> Żeby was nie zanudzać.
Żeby nas nie zanudzać, dropnęła mi kolejna żółć.
Biciem.
Mam już 6.
Dobra, te żółcie są tylko... O, fasolka zen, druga. No niestety, tobie dropią żółcie, mi dropią fasolki.
Masz już dwie? <laughs> Pal się. <laughs>
Wiesz, takie tam.
Właśnie, zapomniałem powiedzieć. Możemy zrobić, jak właśnie wbijemy ten 20 level, przypuśćmy. O, jest kolejna żółć. <laughs>
<laughs>
Wbijemy ten około 20 leveli, tam zrobimy sobie jakieś dane tam EQ, tak żeby to wytrzymało mniej więcej. I możemy iść na loch nadrobić medali.
No, loch to na pewno musi być.
Bo...
Zaliczony 11, nie, nie 11.
O, skrzynia z instrukcjami.
Nie.
Zbroja płytowa maga.
Czekaj, czerwoną, nie, to jest.
Skrzynia z instrukcjami, no już.
To jest.
O tak! Smoczy skowyt! Podwyższenie ataku i pomoc smoka, nice. Co robicie?
Si, mi dupa. No to nie wiem, może przy kolejnym metku zobaczymy, ile tych metków ubijemy.
No, przejdźmy się do kawałek, możemy...
Chcemy pokazać drop wam ogólnie w tym filmiku drop i opowiedzieć trochę o tym serwerze. No i powiedzieć na temat, jeszcze się będę wypowiadał wiele razy na temat polskiego serweru, który jest głównym z TK.
No, to gramy tutaj godzinę.
Ale tak.
I jeszcze ten, no.
Jeszcze.
Gramy tutaj półtora. O! Patrz!
O, nie, nie ubiłem tego.
Bijemy czarnie?
Nie wiem, czy to damy radę.
Ale, bo wiesz co, jest taki problem, że tu są te wszystkie serangi i mogę to nas może pozabijać.
No, to nas pozabija. Chodźmy stąd w ogóle, bo nie wiem, po co my tu przyszliśmy. Dobra, to widzimy się przy kolejnym metku, to już tam po żal, zobacz moją wytrzymałość, ponieważ prawie mi pada.
No mi już prawie, ja już mam połowę.
No, zjeja trochę. Ale dobra, zobaczymy to przy kolejnym metku. No to cześć.
Witamy po przerwie, jesteśmy na... Zmieniliśmy channel na CH2, H2, CH2. I znaleźliśmy dwa metki obok od razu po zalogowaniu się.
Uhu!
Metiny Bit.
O tak, nieznany talizman z plusem.
Reklamy. Instrukcja jazdy konnej. Znaleźliśmy dwa metiny, które bardzo chętnie ubijamy. Nie wiem, czy ja grałem do tej pory na Hunio, na żółtych, na polskim serwerze. Myślałem, że jest tam fajnie, ale na tych... Jeśli nie wiem, czy tu po prostu jest więcej metków na tym privie, czy tak po prostu jest ogólnie. Zielone kolczyki ci dropły.
O, jakieś kolczyki. Żal... No.
Szpoko drop.
Szpoko, poko, koko.
Po ile lol, po 1K.
Co?
Ile ci kasy przychodzi? Nie po...
Nie wiem, ale mam już 80k, hehe.
Ja mam 79. Coś miałem powiedzieć, dobra, zapomniałem. No, nie wiem, skrócamy tego metka?
No, bijemy tego metra i kończymy, nie?
No.
Bo po co tak? To jest, ten odcinek jest taki jeszcze...
No, po co przedłużać? Taki troszeczkę informacyjny for fun, pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i tak, bardzo polecam ten prywatny serwer. W tym tam niżej, tym. No.
W opisie wciepniesz.
No, tego.
Rejestra, znaczy reflinko.
No, do...
<laughs>
<laughs> Hajsu nie. Nie, no, no link.
Link po prostu. Tyle.
Fajne jest tutaj, że mamy jeszcze godzinę i datę. Po angielsku, której nie rozumiem, lecz nie, na szczęście wiem, który mamy, no dobra.
O, masz, nie, zebrałem ci esencję. No. Miesiąc. Żal ci tego dropiło.
A!
Lol, przez pewien czas taki dziwny głos.
Myślałem, że dochodzę. I no fajna, fajna sprawa z tym privem, jeśli komuś bardzo przeszkadza ten polski serwer.
Okej.
Wielu, wielu osób już się cieszyło na to łączenie serwerów.
A jednak to zepsuło całego Metina.
Ja całego Metina zepsuło, już wolałem to Arkantes, na którym było parę shop w tym M1, wolałem sobie do niebieskich jeździć i kupować sobie <laughs> tam, posiedzieć. No, zabijali mnie, to już tam inna sprawa. Ale było przyjemniej, te wszyscy gracze wiedzieli, jak się każdy nazywa, tu się znali, tam się znali. Nie było takiego,
No, no to właśnie.
takich ciot ksujących wszystko, na przykład podjeżdżają ci do metka, na przykład jak grałem wcześniej, to podjeżdżali mi do metka, pytają się...
O tak! Pierścień Expo na 30 minut.
Spoko. <laughs>
<laughs> No dalej mów.
Nie to, żebym ci zazdrościł, nie?
Nie to, że kolejna żółć.
Igła Skorpiona. To nie wiem.
Nazwij odcinek Żółć Niedźwiedzia z plusem. <laughs>
Księga klątw, nie wiem, to się chyba tą księgę klątw oddaje.
O tak, skrzynia.
No znowu tobie! Niebieska dusza.
Level, level, level.
Też mam level.
Który masz? 12, tak?
Też nagramy wam PvP nasze, które zrobimy bardzo chętnie i to rozchutam w ryj.
O, yeah! Duchowe!
Sraj dupą. A czym masz srać, nie?
<laughs> Nie. Czołem.
Czołem.
Dobra, ej, teraz robimy odcinek, ubijemy bossa. Czekaj, solo boss, zostaw go.
Nie, solo baron.
Solo baron.
Też chyba będą te odcinki, nie? Z tego Lola trochę. Ale tam mniej, znaczy u mnie na pewno będzie mniej, bo ja mam tak słabego kompa, że chyba nie nagram Lola, bo mi się bardzo nie.
Z lolka to zależy, czy nam się będzie chciało nagrywać, bo my gramy tyle, że jakbyśmy mieli nagrywać, to byśmy musieli wrzucać 20 odcinków dziennie.
Ale pięknie się nagrywa tej akcji, tak mi się podoba. Każdy mecz nagrywać.
<laughs>
Nie. To znaczy ja już tyle nie gram, ponieważ...
Bo ci się coś z lolem stało.
Nie, bo ja miałem 3 awków i się zdenerwowałem i po prostu myślałem, że tego nie wytrzymam.
I sam zaczynasz.
No dobra, to sam chciałem awka, jak już mi jedna osoba została w grze.
Patrz. <laughs>
O właśnie, pamiętam, to jest genialne.
Patrz.
Te mocki są świetne.
KS.
No dobrze, to w tym miejscu się z wami pożegnamy.
O.
Bardzo dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Choć pewnie, że nie dotrwaliście do końca, zbyt długi film dla początkowych nagrywających ludzi.
Będziemy tacy, jakby, jak dostaniemy łapki, jak dostaniemy... Ej, patrz. Jak dotrwacie do końca, to będziemy tacy.
Dobra, dzięki, trzymajcie się, strzałeczka, łubu dubu, haha, walić fubu.
Albo tak. Jolo.
<laughs> Nara.
No siemano.